A dziś jedziemy na przylądek Świętego Wawrzyńca i na lewady oraz jeszcze coś tam zwiedzimy po drodze, zobaczymy. I mój dzisiejszy look to bluza pożyczona od Antka z Bershki. Z Bershki też są te biker shortsy kolejarki, z Kiara Design plecak, tutaj apaszka z bazarku okolicznego i buty z Reserved. A pokaż, Antek, jaką ty masz stylizację.
Sweterko, bluzka z Zary, spodnie z Zary, buty z Reserved i bransoletka kupiona tutaj w Maderze.
Mhm. Spodnie są fajne, bo są wężowe, chociaż tego nie widać przy tym świetle. I przezroczyste buty. Zobaczycie na zdjęciach. Lecimy. Trzymajcie kciuki. Jemy pasta de nata, ale to nie jest już takie smaczne jak to tradycyjne w Lizbonie, tylko takie całkiem inny smak. Ta sama nazwa, ale jednak receptura jest właśnie w Lizbonie. Przepiękny bank w stolicy Madery, Funchal. Wróciliśmy dzisiaj do Funchal w niedzielę, żeby wypożyczyć jakieś auto i właśnie chcemy jechać na ten półwysep, przylądek Wawrzyńca, zaliczyć jeszcze jakieś lewady i jak starczy czasu, to jeszcze pojeździć i zwiedzić wyspę, bo jutro planujemy cały dzień plażing, odpoczywanie tutaj przy hotelu. No a we wtorek jeszcze może te delfiny i już będziemy musieli niestety, ale opuszczać wieczorem wyspę we wtorek. Także tak, jest piękna pogoda. Ja wzięłam bluzę i znowu się grzeję. A założyłam dlatego, że tam na tym Wawrzyńcu może być tak chłodno. Ale zaraz się rozbieram, żeby się trochę poopalać. A na szczęście mam krótkie spodenki. Także nie jest najgorzej. W ogóle pogoda jest bardzo zmienna, bo jak wychodziliśmy, to był deszcz i pochmurno. Teraz znowu jest upał. Także to racja, że tutaj pogoda jak w kalejdoskopie, nie ma co patrzeć na prognozę pogody, bo bardzo szybko ona się zmienia. W jednej części wyspy może być e, pogoda taka jesienna, w kolejnej wiosenna, a w jeszcze innej letnia. No także tak. Najlepiej więc ubierać się na cebulkę warstwowo, że jak się zrobi upał, to wtedy zdejmujemy na przykład jakiś element garderoby. No to jest najlepszy pomysł tutaj na stylizację, jeśli chodzi o Maderę.
I drugi raz wróciliśmy do...
Na Cabo Girao.
Ale teraz mamy inne warunki klimatyczne, bo teraz jest mgła, a wcześniej było bardzo słonecznie, więc coś trochę inny krajobraz. Cabo Girao, nieziemski widok, taka wielka przestrzeń, chmury łączące się z oceanem. I trzeba być, żeby zupełnie poczuć to piękno krajobrazu. Tradycyjne czapki właśnie na Maderze. A odnośnie kawy to jeszcze taka ciekawostka, że tutaj jest podawana tak o, brudna filiżanka i tak dalej, tak po prostu po swojsku. Nie jest tak to patrzone jak u nas, że bardzo estetycznie. Ale całkiem smaczna. Ja co nie piję kawy, mi posmakowała, chociaż jest trochę taka kwaskowa, ale smaczna.
Wracamy z jaszczurką. Nagrałem tak też, żeby mi było widać, że to ja. O. Mi liże. Bo kolejne idą.
No, fajnie, ja też chcę mieć jaszczurkę na dłoni.
Idziemy to już trzy godziny ponad. Jesteśmy na Półwyspie Świętego Wawrzyńca. Tu kiedyś mieszkali ludzie. Klimat jak na Saharze w Afryce. Obłęd. Dasz radę wejść?
Ciężko, ale nie odpuszczę przed metą.
Tym bardziej, że już nam zostało bardzo niewiele.
A szliśmy sześć, trzy godziny i trzy godziny z powrotem nas czeka drogi przez mękę. Zobaczcie, jakie tam są skały, my tam wchodziliśmy. Dobra. Lepiej jest chyba biec niż iść.
Przez chwilę tak. Na szybko.
O! O Jezu, nie dam rady. O, mamy to! Zdobyliśmy dzisiaj, co? Przylądek.
Przylądek Świętego Wawrzyńca.
Jest! Droga ciężka, ale udało się wejść na cel. Pozdrawiamy i musicie tu wejść, jeśli będziecie w Maderze. Hej! Słuchajcie, to jest zdecydowanie najcięższa wyprawa w naszym życiu. Jeszcze jakieś trzy godziny drogi. Szliśmy tutaj cztery godziny, a kolejne trzy cztery musimy wracać. Po prostu. A już nie daję rady. A ty, Antek?
Nie chcę, ale muszę.
O Jezu. O, nie dajemy rady.
A ty co, Koperska? Taka siedzisz.
Nie mam siły.
Elegancko.
Elegancka.
I siedzisz jak rozkraczok.
Nie mam siły, nie mam siły, nie wracam. Zostaję tu.
Wstajemy, idziemy dalej.
Co powiesz o tej podróży?
Było trudno, było ciężko, było pięknie i po prostu genialnie, zajebiście. Piękny widok.
A ile szliśmy?
No łącznie za jakieś pięć sześć godzin.
Masakra. A teraz znowu pod górkę.
Nie, teraz idziemy w dół.
W dół, a potem znowu pod górkę.
Potem kawałeczek w górę i festiwal.
Masakra. Ale jest pięknie, jest pięknie. Blogerzy modowi na końcu świata. O, powiem wam, że jest ciężko. Patrzcie, jak ja wyglądam. Jestem jeszcze w bluzie. A tu jest ze trzydzieści stopni, ale nie chce mi się zdejmować bluzy, co by jej nie dźwigać. Więc się tak grzeję w niej. Antek to idzie bez koszulki, cały opalony. A ja się grzeję. O, już prawie u celu. Będziemy się żegnać z tymi widokami zapierającymi dech w piersiach. O, jeszcze raz pozdrawiamy naszych obserwujących z tego miejsca. I oczywiście jak będziecie na Maderze, nie ma bata, musicie tu być. Musicie. Tak. Słuchajcie, przed chwilą mijałam dwie panie i chyba nie wiedzą, na co się piszą, bo jedna szła w małych obcasikach, a druga na koturnach, więc życzę im powodzenia, bo mi na płaskim było niełatwo tutaj wejść, a co dopiero mówić jeszcze o takich przeszkodach, jakimi są koturny czy obcasy. Życzymy zatem powodzenia. A z takich ciekawostek to warto tutaj wspomnieć, że kiedyś tutaj normalnie mieszkali ludzie. No i jest to taki teren półpustynny, wypalony, nie ma tutaj właśnie dużo roślinności, aczkolwiek zimą jest tutaj bardzo zielono, jest taki porośnięty zielony mech. My nie jesteśmy, my jesteśmy jeszcze taką wczesną jesienią, więc nie zobaczyliśmy zielonego tego o, przylądka półwyspu, ale taki szary pustynny, ale mi się bardzo podobał, bo dzięki temu miał taki właśnie klimat afrykański. No i jeszcze ciekawostka, że na sąsiedniej wyspie zamieszkują największe pająki lądowe, dziesięciocentymetrowe. Ale przewodnik mówił, żeby się nie martwić, bo nie potrafią pływać, więc tutaj nie przypłyną na pewno. Ale kto wie, jakby weszły na przykład na jakiś, yy, na przykład, nie wiem, statek, tak? Potem się tutaj rozmnożyły, no to mogłoby być nieciekawie. Ale na szczęście nie spotkaliśmy żadnych pająków, a za to jaszczurki, które mogliście przed chwilą zobaczyć. U celu prawie, a ja jeszcze się wdrapuję. I nie było nisko. Jak tutaj jechaliśmy i wypożyczyliśmy auto, to myślimy sobie, a w godzinkę podjedziemy na klif, bo myślałam, że to będzie coś takiego jak w Sagres, przylądek Świętego Wincentego, gdzie się wjeżdża, robi fotkę, no i wraca. A to się okazało, że to jest jeszcze cięższa trasa, bynajmniej dla mnie, no bo też dłuższa i skalista, niż właśnie ten najwyższy szczyt Pico Ruivo, który też zdobyliśmy, bo tam były ciągle schodki, a tu chwilami nie było schodek, tylko bardzo strome kamienie, skały. Czasami prawie Antek nie zlądował i ja do oceanu. Były momenty grozy, wielki wiatr. No i co? No i dużo, dużo dłuższa ta trasa, bo tamtą w dwie trasy pokona-, dwie drogi pokonaliśmy w jakieś trzy godziny, a tutaj trzy i pół godziny w jedną stronę, razem sześć siedem godzin. Co prawda też często zatrzymywaliśmy się na jakieś filmiki, tudzież zdjęcia, więc to na pewno też wydłużyło nam tą drogę.
Co jeszcze najgorsza, Antek wziął mój plecak i zostawił w aucie. A ja nie jestem pewna, czy zostawiłam tam swój telefon, czy nie został gdzieś na szlaku. sześć czy tam siedem godzin jestem ciągle zestresowana, czy zgubiłam telefon, czy nie. Bo jak nie, to tyle materiałów przypadło i na bloga, i na vlogi. Bardzo się martwię. Trzymajcie kciuki, żeby telefon szczęśliwie się znalazł, bo żeby było więcej materiału dla Was. Także tak. Nawet na końcu świata ze mną oczywiście mój ulubiony napój Fanta. I Fanta nie jest sponsorem tej podróży. A Antek pije Brisa, taki tradycji, tradycyjny napój portugalski gazowany z marakui.
Brisa marakuja, bardzo dobra.
dziewięćdziesiąt procent owoców. Pyszny?
Wyśmienity.
A dziewięć procent owoców. No to trochę tutaj podkoloryzowałam. dziewięć procent, ale też dziewiątka, więc było blisko. Dobry?
Bardzo daleko było, nie blisko.
No, powiedzmy. Ale pyszny?
Zarąbiste.
A ja mam fantę. Picia fanta bądź bambucia, jak to było w reklamie. Zaraz chwila prawdy odnośnie mojego telefonu. Trzymajcie kciuki. Masakra, tak jak myślałam, zgubiłam iPhone. W ogóle dzisiaj był tak szalony dzień i ta wyprawa, i chyba zostawiłam go gdzieś na przylądku Świętego Wawrzyńca. Jutro o dziesiątej wszystko się okaże, także trzymajcie kciuki, bo jak nie, to straciłam wszystkie ważne materiały z całej podróży i po prostu jestem w tyłku, jeśli chodzi o vlogi podróżnicze, także byłoby kiepsko. Hmm? A historia była bardzo długa z tym zaginięciem tego telefonu. Jutro o dziesiątej może będzie szczęśliwe rozwiązanie, trzymajcie kciuki. A jak już znajdę telefon, co by teraz nie zapeszać, to opowiem wszystko.